Witam Was serdecznie w nowym vlogu. Słuchajcie, z samego rana robię herbatkę, tylko tak dość mało jej dałam do zaparzacza. Jest to herbatka Earl Grey z bławatkiem, moja ulubiona. A tutaj zaczyna się już magia gotowania. Gotuję zupę pomidorową, już w sumie kończę. Tutaj makaron na sałatkę, taki makaron w kształcie ryżu. W tym wielkim garu makaron do zupy pomidorowej, także zaczynam dzień od kuchni, a tutaj herbatunia.
I'll take you anywhere. Just tell me I'll be there. We don't need a plan, I like it unprepared. Whatever comes our way, we'll stay there for the day. So dream, dream
Mam tutaj, słuchajcie, w misce ogórek, kukurydzę, paprykę, szczypiorek. Dodam jeszcze ugotowany makaron i to wszystko wymieszamy z majonezem, z przyprawami i będzie taka na szybko sałatka. Bardzo ją lubimy, żeby tak, wiecie, była w lodówce, żeby sobie, kto jest głodny, to żeby sobie coś tam na szybko przekąsił.
away.
Słuchajcie, poranek i pół dnia ogólnie <laughs> chyba będzie w kuchni. Nie no, mamy 11, a tak naprawdę o 9 wstałam, ale już i zupę mamy ugotowaną, i mam sałatkę zrobioną, i teraz racuchy z jabłkami robię, ale nie drożdżowe, tylko z kefirem. Są o wiele lepsze dla mnie, więc zaczynam robić. Zobaczcie, tutaj zrobiłam taki filmik wspomnień z 2024 roku. No, był to bardzo trudny rok, ale i taki naprawdę fajny. Dzień doberek w ogóle, bo w ogóle się dzisiaj z wami nie przywitałam, nie pokazywałam w filmiku. Powiem wam szczerze, że dzisiaj weszłam w swoją galerię w telefonie i zaczęłam wspominać 2024 rok. Dzisiaj mamy ostatni dzień. Dzisiaj jest Sylwester, jutro już jest nowy rok, nowy rok 2025. I ja tak sobie zawsze myślę i przemyślam, co się w danym roku działo. I ten rok był trudny, bo wiele było przykrości, łez, płaczu i tak dalej. Ale jednocześnie udało mi się w tym roku spełnić marzenie. W tym roku spełniłam swoje marzenie. Ogólnie wyleciałam do Egiptu. Ogólnie z rodzicami, to też było fajne, bo nigdy w życiu z rodzicami nie byłam na wakacjach i moi rodzice zdecydowali się wylecieć z nami. A tam w tym Egipcie nurkowałam. Moim marzeniem ogólnie było zobaczyć Rafę.
Taką żywą, piękną rafę i akurat Egipt to też jest takie miejsce, gdzie już ta rafa umiera, ale los chciał, że hotel, w którym byliśmy, miał swoją plażę, a przy plaży była żywa rafa, piękna, kolorowa, żywa rafa. Na co dzień, wiecie, nurkowałam sobie tak sama, pływałam i tak dalej, ale dodatkowo jeszcze wykupiłam sobie lekcję nurkowania z butlą. I to było moje marzenie. Wiecie, to nie było takie mega profesjonalne, no nie schodziłam jakoś mega głęboko, dość krótko nurkowałam, ale jakby więcej było takiego zapoznania się, jak to wygląda, niż, wiecie, niż tak naprawdę zejść głęboko, głęboko i obserwować. Bardziej to była taka nauka, ale no to było coś wspaniałego i mimo tego, że ten rok był taki trudny, no to udało mi się to marzenie spełnić. W ogóle też wyjechaliśmy na wycieczkę łodzią taką podwodną, ja to tak nazywam. Zobaczyliśmy krowę morską, żółwie, wiele rybek. Tam przy hotelu, gdzie nurkowałam, to też po prostu nigdy w życiu tak blisko pięknych, wielkich, kolorowych ryb nie widziałam. Dodatkowo jak sama nurkowałam, pływałam sobie przy tej rafie, to podpłynął żółw. Więc no nie dość, że widziałam tak żółwia, wiecie, z łodzi, w sensie, że byliśmy na dnie łodzi i przez szybę oglądaliśmy żółwia, to jeszcze po prostu na żywo tego żółwia widziałam. Tak na żywo, że no obok mnie był, tak sobie podpłynął pod ludzi w ogóle. Więc no jak dzisiaj zaczęłam wspominać sobie cały, cały rok, bo początek roku to też był taki, gdzie kilka marzeń mi się spełniło. I mimo tego, że ten rok był też taki, gdzie dużo łez, płaczu było, to mimo wszystko takie fajne marzenie, w sumie marzenie od dziecka marzyłam o tym i się udało. Więc no fajny, był trudny ten rok, ale jednocześnie fajny i to jest fajne, że jest takie wyrównanie, że i było dużo złego i dużo dobrego i to się tak wyrównuje, a na przykład poprzedni rok, 2023, to wiecie, to też jakieś tam marzenia były spełniane. Ja tak naprawdę pamiętam, spontanicznie też wylecieliśmy na wakacje troszeczkę odpocząć i one były fajne, te wakacje naprawdę fajne, ale za dużo było tych złych, przykrych rzeczy i mimo tych fajnych rzeczy jakoś to się tak nie wyrównało. No ale to czasami tak bywa i I warto dziękować i być wdzięcznym, mimo tego, co się działo, czy się działo dużo rzeczy złego, czy się działo dużo rzeczy dobrego. Trzeba być wdzięcznym, trzeba dziękować. I ja Wam również życzę, żebyście dziękowali, żebyście byli wdzięczni za to, co macie, za to, co przeżyliście, żeby ten przyszły rok 2025 był dla Was taki dobry, żebyście się otaczali fajnymi ludźmi, żeby był ten rok dla Was życzliwy, żebyście byli zdrowi. Także kto ogląda mojego vloga, to przesyłam Wam życzenia, żeby Wam się wszystkie marzenia spełniały, żeby było dużo zdrowia, dużo pięknych chwil. Nawet jak będą jakieś złe chwile, to żeby te piękne chwile gdzieś tam były tak wyżej, żeby było więcej tych właśnie piękniejszych chwil. Także no powiem Wam, że dzisiaj jak wzięłam ten telefon do ręki i w sumie mój telefon mi robi takie przypomnienia i mi się jakieś przypomnienie przyszło z tamtego roku i mówię, a zobaczę sobie od razu, polecę styczeń, luty, marzec. Jak tak przeleciałam swoją galerię z tego roku, to no naprawdę wiele, wiele się działo. Mam nadzieję, że u Was też ten rok był mimo wszystko dobry. Że nawet jak mieliście trudny czas, to były jakieś chwile bardzo dobre, mam nadzieję. I życzę Wam, żeby było jak najwięcej dobrych chwil w następnym roku. Jutro mamy nowy rok. Dzisiaj <laughs> powiem Wam szczerze, że normalnie wiosna jest za oknem. Jakby tak było pięknie, słonecznie przez następny rok, to też by było fajnie, bo od razu tak inaczej człowiek, nie wiem, inaczej się budzi do życia rano, inaczej ten dzień wygląda, jakoś tak człowiek uśmiechnięty jest bardziej, widzę, jak takie słoneczko piękne do okna świeci. Także no, dzisiaj miałam taki dzień trochę przemyśleń. Mimo że rano tam trochę gotowałam, to w kuchni siedziałam, to jedną ręką też oglądałam różne czy TikToki, czy nawet posty na Instagramie osób mi znajomych. No to też widzę, że mieli mimo wszystko ciekawy rok i ciekawe chwile. Także mam nadzieję, że u Was również tak było. Kto się przyszedł przytulić? Kto się przyszedł przytulić? Ojejku, moje, moje kochane. Przerwa na przytulaski w ciągu dnia? Natanek dzisiaj nie chce iść na dwór. Taka, taka piękna pogoda. Już kilka razy prosiłam, chodź, pójdziemy na dwór, a Natan ma tyle zajęć w domu, że normalnie nie ma czasu. Normalnie nie ma czasu. Tak? Ale co zostaje ze mną na zawsze w pamięci, no to jest właśnie to nurkowanie. Tutaj moja mama mnie nagrała, jak schodzę. Ta butla była tak ciężka, że tutaj pan mi pomógł, znaczy trzymał mi ją przez chwilę, dopóki już no nie weszłam do wody. Także no mega, mega pamiątka, naprawdę. Dobrze, że mam to nagrane i ten rok będę Będę pamiętała, no już do końca życia na pewno, no bo to pierwsze nurkowanie było dla mnie naprawdę bardzo takie ważne. Bardzo lubię grześki wafelki, a wczoraj znalazłam takiego Mikołaja z czekolady z chrupiącym nadzieniem, z grześki i powiem wam, że całkiem spoko, ale wafelek to jednak wafelek. Powiem wam, że dobre, ale więcej chyba nie kupię. Ja wam w ogóle nie pokazywałam. O Jezu! <laughs> Nie pokazywałam wam. Ale Nathan dostał od Świętego Mikołaja takiego kosmonautę. Ten kosmonauta ma głowę na magnes i bardzo fajny jest. Robi przepiękne gwiezdne niebo. My mamy takie gwiezdne niebo, zwykłe białe gwiazdki w sypialni, a u Natana w pokoju nic nie ma. I zaraz wam pokażę, jaki jest efekt, bo już się zrobiło ciemno. Także gaszę światło i wam pokażę. Jest wiele, wiele przeróżnych motywów, ale no powiem wam, że na żywo to wygląda lepiej. Jest cały pokój oświetlony w tym. Ja teraz coś poprzełączam trochę. Jest wiele kolorów. No, mi się to mega podoba, jak tak jest tutaj, zobaczcie, wszędzie, po prostu wszędzie są te kropeczki w całym pokoju, ale sufit jest najpiękniejszy, bo taką mgłę robi, taką zorzę trochę. Teraz akurat jakieś takie zielono-czerwone kolory mi się włączyły. O, na niebieski się zmienia. Jest tu kilka guzików. Ja tak klikam je i w sumie tak zawsze na jakiś jeden ustawimy. A tutaj jest jakoś na jaśniej. Jezu, sorry, że tak ruszam. O Jezu! O, to jest mega. Zobaczcie. Nie no, coś pięknego ogólnie. Mega mi się to podoba.
So dream, dream away.
Jest taki czerwony. Jest niebieski. O, jest nawet taki. Coś cudownego. Takie. I różnymi innymi guziczkami można te kropeczki światełka włączać, bo tak jakby można tylko tą zorzę polarną włączyć, tak jak jest teraz. I po chwili są te kropeczki, ale można też bez tych kropeczek, także naprawdę mega.
Clear up my vision. I want colors to find.
Chyba nie muszę mówić, że na żywo wygląda to o wiele lepiej, prawda? <laughs> Bo aparat tak tego nie pokazuje.
Ale naprawdę mega jest ten kosmonauta. Ten kosmonauta ma głowę na magnes, więc po prostu w każdą stronę można sobie tą głowę przestawić i ona tam, gdzie chcecie, tam świeci, tam ma to takie centrum, jak ja to mówię, takie centrum zorzy polarnej.
Turned up from black and white. Find what I'm seeking.
U nas już od półtorej godziny cały czas na niebie są fajerwerki i jak wzięłam aparat i chciałam wam nagrać, to właśnie przestało. Właśnie przestały strzelać, ale może jeszcze do północy uda mi się coś nagrać.
Leave my troubles behind. Scars from another time.
Słuchajcie, mamy godzinę 23 i zaraz wyruszamy, wsiadamy w samochód i jedziemy do znajomych, złożyć im życzenia noworoczne i zobaczyć razem fajerwerki. Tak się akurat umówił z nimi, że dojedziemy do nich na godzinę 12 i złożymy sobie życzenia, także spoko. Nie będziemy sami o godzinie 12 w nocy stać na balkonie, tylko po prostu jedziemy do znajomych, którzy spędzają Sylwestra jeszcze ze znajomymi, więc tak, muszę zaraz ubierać Natana, przebrać go i jedziemy. Ja założyłam kombinezon z byle jakiego koczka, zrobiłam, pomalowałam usta i jakoś to będzie.
I'll take you anywhere. Just tell me I'll be there. We don't need a plan, I like it unprepared. Whatever comes our way, we'll stay there for the day. So dream, dream away.